Widzowie, coś się cały czas buguje, dobra, nieważne. Po raz trzecia próba, dzisiaj wchodzimy w Game Launcher, jak zawsze. Dzisiaj gramy Monster Lab, taka gra fajna. Nie wiem, czy kojarzycie, mam tyle potworów. Tacy potwór. Mamy jeden przedmiot do niej. Go całego mamy. Dobra, widzowie, znacie taką grę pewnie. Jesteśmy, dzisiaj będziemy Cartoon Cat. Czy tworzymy Cartoon Cata? Zostawcie lajka, bo to jest pierwszy odcinek z tej serii na moim kanale, czyli z minigry. Dychy same. To więc pewnie fajna gra. Zbieramy się do... To jest bonus level. To jest bonus level. To tylko tu dobre rzeczy się. To jest bonus level. Wam pokażę bonus level. O co chodzi w bonus levelu? O to chodzi w bonus levelu. Nie da się. To jest bonus level. Możecie sobie zainstalować tą grę, bardzo polecam, fajna. Chest room? Co to chest room? Chcę potwora nowego, nie? No pewnie nam nie wydropi go.
A mam jakieś w ogóle tu cheaty?
Masz tą grę?
Nie.
O widzowie. Zbieramy zielony Cartoon Cat znowu. Robimy najdziwniejszego potwora, tak jak tutaj mówiłem. Wchodzimy tym razem w czerwone. Czekaj. <laughs> Zrobiliśmy HG karton, nie wiadomo co. Jakiś goblino, nie wiadomo co. 5, 3, 4 to jest nasz wynik. Jak ktoś to liczy, to fajnie. Tylko pewnie nikt tego nie liczy. Skipnę to trochę. Widzowie, trampolina! A mamy na razie takiego potwora. No to nasz potwór bije się. Bijemy cię. Po nim.
No, fajna gra pewnie. Teraz jesteśmy huge'em. Huge. Ej, huge Pet Simulator. Napiszcie, czy chcecie Pet Simulator, Pet Simulator. A ja później wam pokażę potwora. Widzowie, mamy takie wyniki. Jak my wyglądamy. O, kolejna część odblokowujemy. Nową postać odblokowujemy. Okej, widzowie, zobacz. Niszczymy. Ale uciekł. Widzowie, dochodzimy do końca. Nasz potwór wychodzi tak, a ten chłop. I walczymy z nie wiem kim. Patrz. On nie jest nam nic w stanie zadać. Obrażeń. Więc widzowie, widzimy się znowu zaraz. Widzowie,
Jakby to powiedz, że ja.
to jest... Aha, tak. Widzowie, mamy już level 22, fajnie, nie? Ja wcześniej w to grałem. Pyk, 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 pyk. On nawet jednego ciosu, a jeden cios mi zadała. Nieważne. Kolejną częścią to będzie Jester. Okej, widzowie. Będziemy mieli Cartoon Cata. A ja Cartoon Cata unikam. Więc zrobimy coś źle i mamy Siren Heada ręce. I coś to źle. Mam dwie różne ręce. Widzowie. Dochodzimy, widzowie. No i 5, 4, 4. No i znowu bonus level. Jak my wyglądamy? Czekajcie. O, zaraz zrobimy miniaturkę. Na tym. A ten level już widzieliście pewnie, więc...
Miki, a jak...
Miniaturka. Czekaj, nie, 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 nie.
Ale żeby w drugą stronę stał ten żółty.
Cicho. Monster Lab.
Miki, ale żeby w drugą stronę.
Okej, widzowie, best price.
Nic nie ma ciekawego. Jakiego potwora zdobywamy? O, kolejną część do
Nazywam się Szymon Marciniak i w Ekstraklasie widziałem wszystko.
Czekaj. Jakaś reklama, widzowie, była. Dobra, a my mamy takiego skina. Może widzimy się, jak przejdę ten level. 3, 5, 4, widzowie. Kolejna. To jest Grinch. Naprawdę. Dobra, nie pytam. Mam prawie zaraz. No dobra, widzowie, oni nam nie dali spokoju. Z tym Cartoon Catem musimy zrobić całego Cartoon Cata. Bo oni nam nigdy tak nie dadzą spokoju. Musimy walczyć jeszcze z jakimś nowym bossem. Co to jest za boss? Pyk, pokonany. No i tym razem coś złego wybraliśmy. No i patrzcie, jak wyglądamy. Najgorzej na świecie. Będziemy połową dwóch postaci. Na dwie więcej. Czekaj, ja nigdy nie dojdę. Widzowie, nie dojdę na metale. To 1, 1, 3. To ja ładnie wyglądam. No, mam Grincha. Okej, widzowie, fajnie, mam Grincha. Widzowie, czy on się naprawdę zalicza jako potwór? Ja rozumiem. Czekaj. On się naprawdę zalicza jako potwór, naprawdę XD. A my mamy nogi Grincha. Twarz Grincha. <laughs> Teraz będziemy Grinchem, widzowie. Skipnę wam, jak będziemy Grinchem. Grinch versus Siren Head. Czekajcie, widzowie. Naturka. Pokonałem bossa po raz kolejny. My zawsze pokonujemy bossa. Nieważne, co by się działo, my go pokonamy. Teraz zobaczymy, jaką postać będę. To będzie znowu Grinch, więc wybieram coś złego teraz, widzowie, znowu. Ocena 6, 5, 7. Ty, mogło być gorzej zawsze. Co my teraz odblokowujemy za postać? Czy to jest pogromców duchów? Naprawdę. Tak, to jest on. Ten boss już na nas czeka. Wyglądamy, jesteśmy połączeniem Grincha, Krokodyla i Siren Heada, ale i tak wygrywamy. <gasps> Czekaj, czy my możemy zrobić Sika, czy co to w ogóle tam jest u góry? Ej, bez kitu, odcinek z owców może chcecie, widzowie. Ta środkowa skrzynia będzie do... Ha, napadam was. Depczę po nim. Tak wyglądam, widzowie, nasz piękny skin.
Czemu jesteśmy tacy wolni, jak się Giganta maksujemy? 7, 7, 7, same siódemki. O, kolejny na część. O, kolejny bonus level. Nie wiem, po co mi bonus levele. Sobie na bonus level zdobywam wszystko. Klucz kolejny. Widzowie, skipnę może wam bonus level. Bo go już widzieliście pewnie nie raz. No tak. Tym razem, widzowie, mamy nową prawą rękę. Wygląda jak typowy bandyta. Jestem piękny, tak, 1, 2, 2. To jest Jestem pięknym potworem, widzowie. Ostatni, widzowie. W ogóle jestem ciekaw historii tego człowieka, jak on się w ogóle tam znalazł. I walka z bossem ostateczna, widzowie. No i widzowie, już kończymy odcinek. Pa!